Foka, chodź. Gdybym nie była teraz w 14. tygodniu ciąży, pewnie narzekałabym, że śnieg topnieje, że zima się kończy, że nie będę mogła już szaleć na desce. A tak, chociaż rzeczywiście krajobraz bywa teraz nieco szarobury, to bardzo się cieszę, że idzie wiosna, że będzie coraz cieplej, że nie będę musiała już męczyć się z zimowymi przeziębieniami i wieloma warstwami ciepłych ubrań. Od razu inaczej się wstaje, kiedy przez chmury nieśmiało przebijają się promienie słońca. Zdecydowanie wiosenna energia udziela mi się, ale pamiętam, że z przedwiośniem trzeba uważać, bo wirusy nie próżnują. Najważniejsze, że nauczyłam się cieszyć z tego, co jest teraz. I chociaż nie pojeździłam w tym sezonie na snowboardzie, to nie ma w tym nic złego. Mam więcej czasu dla siebie, dla foki, na własne przemyślenia. I chociaż rzeczywiście sporo rozważam o przyszłości, to mój mózg odpoczywa. Ba, <laughs> jestem nawet milsza dla Christophera, a to spora odmiana po tych tygodniach strojenia fochów. Biorąc pod uwagę, jaka jestem, gdy nie jestem w ciąży, nie mogę się już doczekać bycia mamą. Taka wesoła, freestyle'owa, dynamiczna mama to będzie coś. A jeszcze sobie odbiję ten niepojeżdżony snowboardowy i kolejny wakeboardowy sezon. Nie ma tego złego. No ale do tego jeszcze sporo czasu. Teraz moje dziecko rośnie, a ja mogę zająć się sobą. Mam zamiar nie tylko aktywnie spędzać czas, ale też po prostu o siebie dbać. W końcu, jeśli ja będę się czuła dobrze w skórze mamy, to moje dziecko będzie szczęśliwsze. Dlatego nie rezygnuję z kolorowych ubrań, z makijażu, z dbania o szczegóły wizerunku, z bywania w modnych miejscach ze znajomymi. Fakt, coraz bardziej dociera do mnie, że ta mała istotka w moim brzuchu ma coraz więcej do powiedzenia i powinnam czasem zapytać jej o zdanie, czy nie przesadzam z jakimś zapachem, potrawą, wysiłkiem fizycznym. Czasem robię coś w skupieniu i nagle przypominam sobie, że ono tu jest i ręka natychmiast troskliwie kieruje się na brzuch i tak się zastanawiam, co ja mogę dla ciebie, maluszku, zrobić? Aktualnie mogę na pewno głęboko oddychać, bo jesteśmy poza miastem. Powietrze jest rześkie. To wieś Ruś koło Olsztyna, jedno z moich ulubionych miejsc na Warmii. Swoją drogą, jak już urodzę to dziecko, a przecież poród to przeżycie jedyne w swoim rodzaju pod wieloma względami, to mam nadzieję, będę jeszcze odważniejsza i nikt mi tego nie zabierze. No chyba, że zmieni mi się światopogląd. Słyszałam, że zdarza się tak, że kobieta po porodzie zupełnie zmienia swoje upodobania i temperament. To może ja zacznę szydełkować albo robić na drutach, jak moja mama. Albo w końcu nauczę się grać na pianinie. Niemożliwe.